Najpiękniejsze perfumy na ślub. Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj z wielką prośbą, bo szukam teraz najpiękniejszego zapachu na ślub. I powiem Wam, że już byłam trzy razy w Sephorze. Nawet weszłam do Douglasa i byłam bardzo zdziwiona obsługą, więc chyba coś się zmieniło. Ja na co dzień od lat, latem używam tego Bossa. Kocham po prostu ten, ten zapach. Mam kilka swoich typów, ale błagam, napiszcie w komentarzach, jeżeli brałyście ślub, to jakie perfumy Wy na ślub polecacie. A jeżeli nie brałyście ślubu, nie planujecie i tak dalej, to w ogóle napiszcie, jakie są Wasze ulubione zapachy, które właśnie e, myślicie, że fajne byłyby na ślub. No więc coś takiego kwiatowego, eleganckiego, ale przy tym nie duszącego, świeżego. Po pierwsze to Libre, ale myślałam o tych takich najmocniejszych, najbardziej intensywnych, tych najbardziej skondensowanych, bo one mi się turbo podobają, ale właśnie pani w Sephorze też mi to podpowiedziała, że one są super tak normalnie, ale faktycznie na wesele, gdzie jest ciepło, dużo się dzieje, one mogą być zbyt przytłaczające. Więc jeżeli chodzi o Libre, to ostatecznie postawiłabym na tą wersję flor, czy tam florale, coś tam, coś tam, taką kwiatową bardziej. I to jest według mnie taki fajny top yy, na ślub. Drugie myślę o Prada Paradox. Bardzo mnie się ten zapach podoba. Ja wiem, że są różne opinie na temat tego zapachu. To jest zapach akurat w moich gustach. Patrzyłam też na tego J'adora, takiego najbardziej intensywnego. I on na początku przepięknie pachniał. Strasznie mi się ten zapach podobał. Ja go, słuchajcie, miałam już w koszyku i prawie go kupiłam. Ale stwierdziłam, że to są turbo drogie perfumy, że pochodzę z tym zapachem, wiecie, po galerii, wrócę. I on na mnie po czasie rozwinął się w ten sposób, który totalnie mi się nie podobał. Także na początku był zachwyt, bo te perfumy przepięknie pachniały, natomiast później kompletnie nie mój, nie mój klimat, więc też jak wybieracie perfumy, to zawsze popsikajcie się, pochodźcie z tym zapachem, zobaczcie, jak on się na Was rozwija. Także czekam, liczę na Wasze polecajki, piszcie, jakie perfumy według Was byłyby najlepsze na ślub, bądź jakie Wy miałyście na swoim ślubie. Błagam.